Minęło pół godziny. W naszym ulu, już ładnie zamkniętym, ocieplonym, mieszka duża rójka, która dziś przyleciała do rójki, która została osadzona wczoraj, a przyleciała 3 dni temu i siedziała na gałęzi, aby ponownie wejść do ula. Dołączyła do niej olbrzymia rójka, także siedzą w dwóch korpusach. To jest niezwykle, niezwykle duży rój. I jak widać w poprzednim filmiku widzieliśmy jeszcze dużo pszczół siedzących na zewnątrz ula. Tutaj mamy już wyraźnie pszczoły wewnątrz, wzięły się do pracy, na wylotku wachlują, wentylują ul pszczoły wentylatorki. Na zewnątrz ula już jest ich pszczół bardzo mało. Widzimy, że zaczynają się brać powolutku, powolutku do pracy. No jest to niezwykle ciekawy ul. Mówiłem o tym, że będziemy do niego zaglądać. Widziałem już to 3 dni temu, kiedy przyleciał rój. Mówiłem wczoraj, no i dziś ponownie, widząc, że jest to niezwykle ciekawy ul i ciekawe zjawiska się tu pszczele dzieją, będziemy tutaj zaglądali i obserwowali tę rodzinę pszczelą, która dziś przy 3 maja w Boże Ciało rozpoczęła swoją pracę w mojej pasiece. Pozdrawiam Państwa i zapraszam na kolejny film.